Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, zostawcie łapkę w górę albo subskrypcję, bardzo mnie to ucieszy. Dzisiaj pokażę Wam moją nową roślinę. Nie mogłem się po prostu opanować. I powiem Wam kilka słów o oświetleniu firmy Verticana. Pokażę Wam kilka po prostu przykładów. W sumie od malowania tutaj, od zmiany tej tutaj całej konstelacji minęło 6 tygodni i pokażę Wam, jakie są efekty tego właśnie oświetlenia. Dobra, zapraszam na odcinek. Zamówiłem tutaj fajną roślinkę, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mi się spodobała. Jest to odmiana jakaś czegoś tajlandzka, tak mi się chyba wydaje. I przyjdzie jeszcze jedna, inna. I jestem ciekawy, co wy na to. Jaka będzie wasza reakcja, słuchajcie. Stół mi się kiwa, no. Dobra, stół się przestał kiwać. Jedziemy. Bardzo ważne. Bardzo ważne w tym czasie, jeżeli zamawiacie rośliny ze sklepów online. Nie wiem, czy wszystkie sklepy proponują taką właśnie opcję heatpacka, czy nie, ale jeżeli na przykład tutaj w Niemczech taki jest sklep wysyłkowy z roślinami, na przykład Bench Jungle, jest opcja za 3 euro czy 2,50, możecie sobie zamówić karton wyłożony w środku styropianem i właśnie setpackiem. To kosztuje 3 euro więcej, ale jesteśmy na pewno pewni, że ta roślina przyjdzie dobrze zabezpieczona i przyjdzie nieprzemarznięta. Nie oszczędzamy, jeżeli już zamawiamy, to najlepiej właśnie z taką opcją. Słuchajcie, Ruby się już tam bawi z kartonami. Pamiętajcie, nie oszczędzajcie. Jeżeli zamawiacie już jakieś rośliny, to naprawdę z taką opcją, ze styropianem i z heatpackiem.
Ja zamówiłem to tydzień temu i wydawało mi się, że będzie to trwało w sumie 2 tygodnie, zanim dojdzie. Ale sprzedawca z myślą może o mnie i o tych temperaturach, które nas tutaj również zaskoczyły, bo dzisiaj przez cały dzień było minus 4 stopnie, a w nocy dochodzi do minusa 10, no to już jest taki poważny problem i raczej nie wysyłałbym roślin w tym czasie, jeżeli w żaden sposób nie będą one zabezpieczone. Słuchajcie, no, Micha mi się już powoli cieszy. Mam nadzieję, że drugą brodą tutaj nie walę o mikrofon. Nie wiem, gdzie jest ten drugi. Dołożyłem sobie jeszcze roboty, wiecie, bo zacząłem chodzić do fitness 3 razy w tygodniu, po półtorej godziny. Nie chce mi się w ogóle stamtąd wychodzić. To jest najgorszy problem, największy problem. I zawsze sobie jeszcze tak myślę, a to jeszcze może to zrobię, albo jeszcze tamto zrobię, albo tutaj 3 razy 15, albo tu 3 razy 15. Jak jestem tam na przykład 15 po drugiej, za chwilę jest za 15 czwarta i no. <gasps> Jakie cudo. Ale cudo, słuchajcie. No jestem zakochany. Patrzcie. Hoje i łosie rogi przejęły komando w ostatnim czasie. No szkoda, że tutaj... A nie, tu piszę. Dobrze. Otwieramy razem. Mam nadzieję, że wszystko będzie tutaj dobrze widać. Ja ciągle patrzę i szukam i oglądam, czy coś nowego się gdzieś pojawia. Szukam cały czas właśnie łosich rogów Super Boom, ale nie mogę nigdzie dostać. I chyba w tym roku już nie dostanę, słuchajcie. I czy to jest Madagaskar tutaj, jakaś odmiana z Madagaskaru? Ale są piękne. Tu się trochę ułamało, ale to mniejsza z tym, ale zobaczcie, to są takie dwa gałęzie, dwie gałęzie, dwa gałęzie, dwie odnogi. Tak one wyglądają. Piękne. Platycerium Madagaskar Hybrid.
W doniczce pisze Nef, New, czyli jakaś jest nowa odmiana. No ale jest naprawdę, jest, powiem Wam, jestem zachwycony. Jest tutaj już kilka tych różnych łosich rogów, ale ten taką ma piękną zieloną formę. W sumie no żadne nie mają takich pięknych zielonych liści. Może to właśnie ostatnie tajlandzkie, też takie zielone jest. No i to też w sumie. To jest najnowszy liść. Takie ma właśnie mocne zielone liście. Słuchajcie. No i tutaj nie ma takich właśnie mocnych tych włosków. Są włoski, ale takie rzadkie. Piękne, piękna doniczka. I teraz tak. Piękna doniczka do tego i bomba. Słuchajcie. Moim planem jest... A tutaj Wam przedstawię moje świąteczne oświetlenie do filmików. Czyż ono nie jest urocze? Powiedzcie sami. Słuchajcie, pomyślałem, że tutaj tą główną półkę to zrobię tylko właśnie z łosimi rogami, bo tu już mamy trzy różne sadzonki, nie wiem, czy tam będzie widać. Tu są dwie, teraz przyszło nowe i przyjdzie jeszcze jedno z Francji. Też bardzo fajna odmiana, której nie mam. Bardzo ciekawa odmiana. I wydaje mi się, że te wszystkie tutaj sobie fajnie łosie rogi poustawiam. To anturium na górze będę musiał znaleźć mu inne miejsce. Philodendron UPI. Ojej, chyba się prosi o wodę. Tak jest. Też go gdzieś muszę przestawić. No i te młode hoje, słuchajcie, zaczęły puszczać już korzenie. Korzenie już tutaj widać. To czyli te hoje z tej paczki hojowej niespodzianki puszczają wszystkie liście. One takie miały lekki okres, że liście im się troszeczkę tak jakby zaczynały marszczyć. Ja zaczynałem się bać już, że to będzie po wszystkim. Tutaj jeszcze nic nie widać, ale jeżeli liście są takie, wiecie, takie fajne, twarde, to czyli pobierają tą wodę i jest im dobrze.
Zmiana tematu. O, tu też są liście. Ta jest też hoja, jest bardzo fajna. Bardzo mi się podoba. Tutaj kawałek, ten pęd jej obsechł, ale wydaje mi się, że to wszystko tutaj dojdzie do siebie i oczywiście jak ją przesadzę, zacznie puszczać nowe, zrobisz miejsce? Nowe liście, nowe pędy. Tutaj. A jest korzeń, super. I patrzcie, to jest właśnie oświetlenie tutaj wertykany. Nie ma nic innego. I pod tym oświetleniem wertykany, tutaj widzicie, alokazja Frydek puściła mi znowu liścia z wariegatą. Anturia puszczają liście. Tutaj właśnie ten UPI też puścił liścia i jest wszystko w porządku. To jeszcze jest młody liść. Łosie rogi, zobaczcie, idą do światła, czyli te lampy wertykany działają. Mam nadzieję, że mimo nie będzie tutaj tych spodni dresowych widać, bo ja byłem dzisiaj na zakupach i przyjechałem i przebrałem tylko spodnie, bo mi tak jest niewygodnie w jeansowych spodniach chodzić i się zabieram się za nagrywanie. Słuchajcie, tutaj wszystko też, patrzcie, Patrycja puściła nowego liścia, puszcza. Mi się wydaje, że wszystko, że te rośliny na początku takie były trochę zdezorientowane, bo wiecie, oświetlenie było inne i było tych więcej takich punktów oświetleniowych, ale wszystko wygląda bardzo dobrze. Tutaj zobaczcie moje anturium, tyle tu jest tych kwiatów, jakiego puściło liściora. Wszystkie anturia muszę znowu podlać. Słuchajcie, Luxurians podobno jest bardzo taką rośliną, no, nieznośną, wypuszcza liścia. Czyli ta fotosynteza musi tutaj zachodzić w tych dużych liściach, skoro on ma siłę i ma chęć dalej rosnąć, czyli wszystko pasuje. No i teraz tak, pomyślałem sobie, że zamówię kolejne lampki, kolejne żarówki wertykany i kupię sobie takie fajne, takie super, takie wiecie, zajebiste lampki z, no wiecie co, i takie o 90 stopni czy o 360 stopni można tymi drucikami czy tymi, wiecie, wyginać i można tak sobie świecić i tak. I ja sobie pomyślałem, że ja tutaj kupię na każdy regał tak jeszcze Jedną właśnie taką lampkę, czy nawet tu z góry, tak żeby to fajnie jeszcze, wiecie, z takiej odległości 20 cm od góry, żeby te światło tutaj jeszcze bardziej, lepiej dochodziło, żeby jeszcze było tego światła więcej i żeby te rośliny naprawdę miały go jeszcze, jeszcze więcej. Bo jak mówiłem, to jest takie oświetlenie punktowe. No i jeżeli macie takie tutaj dziwne oświetlenie jak ja, że mam tą szynę nie w ten sposób, tylko mam w ten sposób i muszę te lampki, wiecie, tak wszystkie w rzędzie i takie tu ustawiać, żeby tu się jakoś świeciło. I postanowiłem, że kupię sobie te właśnie nowe lampki, nowe żarówki. Nawet zamówiłem 10 sztuk i z tymi lampkami tutaj postaram się tak bardziej jeszcze od góry po prostu, słuchajcie, doświetlać. Sprawdźmy te jeszcze inne hoje. Są korzenie. Tak więc widzu, który mi te rośliny ofiarowałeś, zobacz, że wszystko jest na dobrej drodze. Ta hoja mnie trochę martwiła, wiecie, bo ona właśnie tak te liście marszczyła. No i te tutaj niestety, ale one odpadną. Czy tu są korzenie? Są korzenie, tutaj widzę korzenie. Czyli się, to jest Hoya latifoli? Nie. Lauterbachi. I ona zaczęła już też pobierać wodę, bo te liście nabrały tego znowu wigoru i one będą, i ona będzie dalej rosnąć, ta roślina. To jeszcze mamy to. W sumie nie mogę doczekać się urlopu, bo chcę właśnie zbudować, o, tutaj są korzenie. Chcę zbudować jak najszybciej tą cudowną, zapomniałem, witrynę, którą mam, ale na to potrzebuję więcej czasu. To nie jest, wiecie, praca w ciągu na 5 minut i nie wiem, dzień, może dwa będę potrzebował, żeby to w ogóle wszystko doprowadzić do ładu i do składu. I wtedy na przykład ten tutaj, te anturium regale wreszcie znowu pójdzie w swoje ciepłe, ulubione miejsce, wilgotne. Na przykład jeszcze te takie te hoje, wiecie, które są naprawdę takie bardzo wymagające.
Co ja tam jeszcze chcę wsadzić? A, już wiem. Tam jeszcze chcę włożyć filodendrona Billietiae variegata, który teraz stoi też również w słoiku i na macie grzewczej, ale to nie jest to, jakby na przykład stał, wiecie, w takim fajnym, takiej fajnej witrzynce. Piękne łosie rogi. A tutaj takie są jakby fioletowe, tego w ogóle nawet nie było widać na zdjęciach. I trzeba będzie miejsce mu tutaj gdzieś zrobić. Jeszcze sprawdzimy, co się tutaj dzieje w tym słoiku. Zobaczcie. Monstera oblika. No słoik jest brudny, nie? Bo Monstera oblika. I tutaj macie frytki, wariegaty, ale zobaczcie, że nie wszystkie mają wariegację. Te najmniejsze są takie bardzo zwariegatowane, a te większe niestety nie. To czyli nawet możemy dojść teraz tutaj do... To będzie widać, bo tu jest lampa, to może będzie jaśniej. Taki można wniosek wysunąć właśnie, że rośliny z wariegacją po prostu rosną wolniej, słabiej, chociaż ta tutaj rosła bardzo szybko. No i rozsadzi się je, one teraz nie są już takie mocno drogie i na wiosnę po prostu porozdaję. Kiedyś będzie znowu jakiś nowy mystery box na wiosnę, teraz to już nic nie organizuję, nic nie wysyłam, bo to już jest za zimno. Do Polski jest trochę dalej niż tutaj, wiecie, w Niemczech to DHL to mimo wszystko potrzebuje 2 dni, a do Polski potrzebuje tydzień czasu. Z DPD też są problemy, z GSL również są problemy i to jest takie wszystko za bardzo ryzykowne. Cieszę się, że właśnie do naszej Kaśki dotarła paczka z roślinami, które były wszystkie w bardzo dobrym stanie, i do Eweliny z kanału Ewelina je Dżungla, który polecam dla osób, które uwielbiają rośliny. No, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Was tutaj zaskoczyłem kolejną rośliną. Słuchajcie, w kolejnym odcinku będziemy już sadzić trochę rzeczy, bo zbierało się tego. Będziemy przyglądywać hoje i zobaczymy, co to wszystko będzie. Muszę sobie ziemię jeszcze teraz zrobić znowu substratu. Palika muszę zrobić jednego, drugiego, żeby na przykład Monsterę variegatę, którą to jest jakaś variegata, nie wiadomo jaka, jaka odmiana Monstery. Jest kilka rzeczy, które muszę po prostu przesadzić i dać na palik. I ostatnio byłem w budowlanym, chciałem sobie kupić właśnie taką plastikową folię. Plastikową folię. To jest taka grubsza folia.
Na rolki stoi i na mojej grupie Zielone Okno na Facebooku właśnie taka przemiła dziewczyna postanowiła udostępnić zdjęcia, na którym właśnie zrobiła takie paliki. Z tyłu jest folia, z przodu jest spagnum i siatka. I to właśnie w dużej mierze również powoduje, że te spagnum w tych palikach nie tak szybko właśnie wysycha, a z drugiej strony ten plastik z tyłu zapobiega wysychaniu i przez to pomaga nam też, spryskując te spagnum, podlewać je, po prostu nawilżać je, żeby on taki nie było, wiecie, bo taki palik jak jest, to ciężko jest to nawodnić po tym, jak jest on już strasznie suchy. Tutaj te, które mam, to po prostu podlewam rośliny troszeczkę dłużej, więcej może, nawet i teraz, ale te spagnum z tych palików mimo wszystko wyciąga to, słuchajcie. I z tymi palikami jest również tak, że jeżeli macie małe doniczki, małe rośliny, to te spagnum również wyciąga szybciej wilgoć z ziemi, ze substratu. Dobra. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że jesteście. Naprawdę, nie spodziewałem się. Tym bardziej, że kiedyś taka mi się ostatnio sytuacja przypomniała, czytając komentarze właśnie i zastanawiałem się nad tym, co jest takiego, nie wiem, we mnie, że lubicie mnie tak oglądać albo słuchać, albo tych, wiecie, zająknięć i przypomniała mi się taka sytuacja, jak miałem może 14 lat. I miałem taką grupę znajomych i z tej grupy znajomych taką miałem koleżankę, z którą się no, bardzo się przyjaźniliśmy. I pamiętam, że spędzaliśmy święta razem jeszcze w tym roku i w ogóle, i na raz się jakby kontakt urwał. I okazało się, że ona z innymi organizuje taką sylwestrową zabawę. No i ja zapytałem, czy ja też mogę przyjść, nie? Bo w sumie wydawałoby się, że to jest takie, wiecie, no automatyczne, że jest na tej zabawie, nie? No dobra, możesz przyjść, nie? I musiałem się w sumie sam na tą zabawę wprosić. I kiedy tam już byłem, pamiętam, że takie było lekkie zamieszanie wśród gości, wśród uczestników. Pojawiły się jakieś chrumknięcia i jakieś dziwne spojrzenia. No i zostałem powiadomiony, że muszę opuścić imprezę.
To było dla mnie w tamtym czasie, to było najgorszym przeżyciem, jakie mnie do tej pory spotkało. Niewyobrażalny smutek wtedy mną targał, pamiętam do tej pory, że byłem załamany, zapłakany i w ogóle. No i od tego czasu tak się zacząłem się tak, wiecie, bardziej się może separować od tego towarzystwa i w ogóle, bo nie byłem ani pijący, ani palący, ani nie plujący, ani nie rzucający w drzwi, czy wyzywający ludzi na ulicy, czy coś, stojąc, wiecie, na przystanku autobusowym. No i wyłamywałem się po prostu z tego towarzystwa coraz bardziej, coraz bardziej. No i kiedyś, wiecie, w pewnym momencie <laughs> stałem się dziwolągiem. Miałem oczywiście znajomych. To były takie osoby też, powiedzmy, takie lekcy outsiderzy, ale wiecie, ludziom nie podobało się na przykład, że miałem świetny kontakt z moją matką kiedyś. No teraz też w sumie nie, ale kiedyś to wiecie, to jest tak, że nastolatkowie to mają, rzadko jest tak, że mają taki dobry kontakt z rodzicem po prostu i to było też nie było też mile widziane przede wszystkim. No i to tak było i tak się to trwało, to tak się ciągnęło cały czas, aż się z Polski wyprowadziłem. Byłem dziwolągiem, bo wolałem sobie mój czas, wiecie, zagospodarować roślinami i opieką zwierząt i planowaniem ogródka <laughs> i w ogóle. No i pewnie powiem Wam, że z punktu widzenia tych lat, tego czasu, no to jestem zadowolony, że tak się stało w sumie. Bo nie byłoby mnie może tu, teraz. Nie byłoby mnie tam, gdzie jestem. Dobra, nie zanudzam. Trzymajcie się. Dużo zdrówka. Uważajcie na dzieci w szkołach. Uważajcie na dzieci, swoje dzieci. Zwracajcie uwagę na najmniejsze, wiecie, takie jakieś niepokojące punkty, bo naprawdę zło czai się na każdym kroku. I ja tego zła również doznałem. I to był również, to był horror, to był horror, w którym modliłem się, żeby na drugi dzień się nie obudzić, albo żeby coś się stało, żeby mnie więcej już nie było. Ale o tym powiem kiedyś indziej. Trzymajcie się. Buziaki, pa pa.